Dwa. W tym samym czasie, gdy w domu Drewnów czyniono przygotowania do ślubu i wesela, a biedniejsi mieszczankowie pożądliwem śledzili je okiem, drogą do Warszawy wlókł się srodze strudzony podróżny. Znać było, że z dalekich stron idzie, znać było, że sił ostatnich dobywa, żeby do celu podróży się dowlec. Odzież jego było tak nędzna, wyraz twarzy tak smutny, że można go było wziąć za żebraka. Owszem, zbyt nędzny był i zbyt smutny na żebraka ówczesnego. Dziady obchodzili naówczas swój wiek złoty. Brodę podróżnego długą płową rozjaśniała po bokach wczesna siwizna. Policzki były blade, zapadłe, oczy błękitne, pełne niewymownej słodyczy. Na plecach miał sakwy, na stopach łapcie podarte, podpierał się kosturem. Słońce nienaturalnie jaskrawe świeciło mu w same oczy. On je często dłonią przysłaniał, pilnie upatrując czegoś na horyzoncie, zapewne celu, do którego dążył. Podróżny zbliżał się do małej, ubogiej wioski. Różnego rodzaju biedacy chodzili wówczas po kraju. Aby od razu okazać, kim jest, zaczął śpiewać głosem świeżym, choć cokolwiek drżącym. Chociaż żołnierz nieubrany przecie wejdzie między pany, suknia na nim nie blakuje, dziurami wiatr wylatuje. Żołnierz nie był wówczas pożądanym gościem dla wieśniaka. Przed nadchodzącym wieśniak chował się sam i ukrywał swój dobytek. Odchodzącemu rzucał na pożegnanie przekleństwo. Ale to nie stosowało się do żołnierzy nucących tę poczciwą, prastarą piosenkę. Ci byli albo wysłużonymi wojakami wracającymi do rodzinnej zagrody, albo rozbitkami zwyciężonych i rozpierzchłych oddziałów, albo wreszcie kalekami. Przed takimi mieszkaniec wsi otwierał chatę i serce. Bieda wspomaga biedę, bo ją rozumie. I teraz skrzypnęły drzwi w jednej i drugiej lepiance, wysunęła się głowa w czerwonej chuście, oczy okrągłe, dobre wyjrzały ze współczuciem na drogę. Podróżny ciągnął głośniej: chustka jest czarna za pasem, ale i w tej pusto czasem. Zapłać-że mu Jezu z nieba, bo go jest pilna potrzeba. Wieśniaczka drzwi zostawiła otworem, skoczyła do komina, na półkę sięgnęła. Przed samym progiem rozległo się donośnie: trzeba żołnierza szanować, chleba soli nie żałować. Prosiema, panie żołnierz, co Bóg dał. Na ławie do okna przysuniętej, prócz chleba i soli, stała miska żuru gorącego. Podróżny, zanim zasiadł do posiłku, zwrócił się do kobiety z zapytaniem, któreż od wielu dni i tygodni z ust mu nie schodziło. Rychło li Warszawa? Oj, nie rychło. Jeszcze będzie takich wsiów trzy, cztery albo i pięć. I jeden gród wielki. Nie wiada, cy na podwiece dojdzieta.
Zafrasował się wojak. Z westchnieniem wziął za łyżkę. Choć to był pierwszy jego posiłek od wczoraj, jadł bez wielkiego smaku. Żałość ściskała mu gardło. Nie dojadłszy żuru ani chleba, wstał z ławy, usta otarł. Trzeba było teraz zapłacić za gościnność. Zapłata bywała w tych wypadkach zawsze jednakowa. Stanowiło ją opowiadanie doznanych przygód. Już to opowiadanie powtarzał podróżny setki razy, zawsze w tym samym krótkim streszczeniu. Aby je uczynić zajmującym, nie potrzebował dodawać własnych wymysłów. Owszem, niejedno przemilczywał, żeby nie wydawało się, iż na litość poluje. Powracał z Jasyru. Trzy lata przemęczył się w ciężkiej niewoli. Gdy go pojmano, próbował uciec i tem los swój pogorszył. Byłby zaprowadzony do Stambułu, potem przedstawiony do wykupu posłowi Rzeczypospolitej i niezawodnie wykupiony. Zostawił w kraju dużą majętność, na okup by wystarczyła. Ucieczką wszystko popsuł, ściągnąwszy na siebie wściekły gniew sułtana. Skazano go na śmierć. Sam Osman strzelać miał doń z łuku. Czynił to wiele razy. Przed wojną dla postrachu wrogów, po wojnie dla nasycenia zemsty. Nigdy jedną strzałą jeńca nie uśmiercał, pomimo że strzelec był celny. Z wyszukanym okrucieństwem dziurawił wpierw ciało ofiary, dopiero rękę zmęczywszy, grot w serce jej wymierzał. Bóg zrządził inaczej. Poganin, zanim uśmiercił chrześcijanina, wprzód sam zdechł, przez własnych janczarów uduszony. Na jeńca wszakże zawzięto się. Uznany za niebezpiecznego, został wywieziony w głąb Azji, oddany jednemu z satrapów w wieczystą niewolę. Pracował tam ciężko, pełnił najniższe posługi, nigdy pana swego nie widując. Dobiegał do końca trzeci rok jego niewoli. Jednego poranku użyto go do naprawienia fontanny we wspaniałych ogrodach satrapy. On sam przechadzał się w pobliżu, znudzonymi oczyma wodził po niewolnikach. Dojrzał Polaka, wzrok na nim zatrzymał, kazał go do siebie przywołać. Gdzieś wzięty? Spytał, bystro się weń wpatrując. Rozmawiali po turecku, bo jeniec już dobrze tym językiem władał. Pod Chocimem. Którego dnia? Piętnastego września. Tamten policzył na palcach. Dwudziestego siódmego Szewala! Wykrzyknął z nadzwyczajnym wzruszeniem. Wstał, postąpił kilka kroków ku niewolnikowi. Powiedz mi jedno jeszcze, pieszy byłeś czy jeździec? Jeździec. Dowodziłem własnym oddziałem rajtarii. Wzruszenie Turka powiększyło się, drżał, dłonią serce przyciskając. Przystąp bliżej, rzekł głosem stłumionym. Dobrze mi się przypatrz. Jeniec podniósł oczy, ujrzał przed sobą twarz piękną, bladawą, prawie niewieścią, oczy czarne, podłużne, marzące. Drgnął.
Poznajesz mnie? Poznaję. Obaj głęboko westchnęli. Allah jest wielki, szepnął Turek. Polak rzekł, niezbadane są wyroki Boże, chwała Panu na wysokości. Nie jesteś już niewolnikiem, oświadczył tamten. Jesteś mój przyjaciel. Połowa mych skarbów do ciebie należy. Każę odziać cię natychmiast w jedwab i złotogłów. Jeśli chcesz, możesz dozorcy swemu głowę uciąć. Po tych słowach ucałował go jak brata. Jeniec zapłacił uściskiem za uścisk, ze łzami w oczach podziękował za wolność. Potem wymówił się od darów wspaniałych, prosząc tylko, żeby mu wolno było wrócić do ojczyzny. W kilka dni później był już w drodze do kraju. Bogaty Azjata zaopatrzył go we wszystko, czego trzeba do odbycia długiej, a wygodnej podróży. Dał mu trzos złota, dał rumaka niezrównanej piękności i siły, dał namiot jedwabny, dał zbrojny orszak, który odprowadzić go miał do granic Rzeczypospolitej. To wszystko otrzymał jeniec z wyroków opatrzności za to, że w danej chwili pamiętał o piątym przykazaniu boskim. Droga przez prowincje tureckie odbyła się spokojnie, prawie przyjemnie. Ale zaraz po przebyciu granicy jeniec został napadnięty przez wałęsające się kupy żołdactwa i do szczętu ograbiony. Zabrano mu konia, trzos z pieniędzmi, namiot, kosztowne upominki. Zdarto zeń nawet odzież nieco wykwintniejszą i pozbawiono prowiantów. I oto resztę drogi odbywać musi o kiju żebraczym. W chwili, gdy podróżny kończył opowiadanie, do chaty wszedł mąż z bardzo poważną miną, z bardzo czerwonym nosem, w bardzo długiej, czarnej kostek sięgającej opończy. Opończa miała po bokach kieszenie głębokie. Z jednej wychylał się gruby zwój pieśni kościelnych, z drugiej butelka. Był to klecha miejscowy. Wieś bowiem była kościelna. Wysłuchawszy końca opowieści, przybysz nosem pociągnął, głową pokiwał, ręką machnął dwuznacznie. Potem wydobył z kieszeni butelkę, napił się. W milczeniu podał ją wojakowi. Złe są omina, wyrzekł przez nos, rozsiadając się na ławie. Pies zdechł. Cej pies? Może proboscowy, Boże ratuj. Obal jego mościnego rataja, pani Kleszyna, moja małżonka, iż tak rzekę, uxor mea, dała onemu napić się rosy na łące zebranej przed wschodem. Eksperymentum wypadło niefortunnie, pies zdechł, jako się wyżej rzekło. Podróżnemu pilno było w drogę. Wstał, zakładając sakwy, rzucił obojętnie. Psów na świecie siła, rataj znajdzie sobie drugiego.
Klecha zwrócił nań pełne politowania spojrzenie. Pan żołnierz, nosowo zaśpiewał, non intelliget, iż tak rzekę nie wie, gdzie dzwonią. Nie o rataja idzie, ani o ratajową sobakę. Omina są złe. Wczoraj byłem na łące, gdziem grabił nieco siano dla wołków swych, iż tak rzekę pro domo mea. Wracam na anioł pański, a liści wedle kierkuta żydowskiego widzę co? Ognie latające. Diko, ognie latające. Zamilkł. Spojrzenie świdrujące obrócił najpierw na podróżnego, potem na wieśniaczkę. Ostatnia ręce załamała. Ratuj ze nas, najświętsza panienko, i ty, święty Benonie, patronie od wszelakiej zarazy. Od powietrza, głodu, ognia. Powiedz nas, mój złoty jegomość, co z tego będzie? Toż samo pytanie miał na ustach i żołnierz. Gotowy do wyjścia zatrzymał się w progu, czekając, co powie Klecha. Sługa kościelny nie spieszył z odpowiedzią. Wytarł z hałasem nos, napił się wódki, odsapnął, splunął. Potem dopiero, na nikogo nie patrząc, mruknąć raczył. Co będzie? Będzie siła dzwonienia, śpiewania, kadzenia. Księże pole chwastem nie zarośnie, grabarz jest skopie, jak się patrzy, iż tak rzekę de profundis. Podróżnego dreszcz przebiegł, choć w izbie było ciepło. Przeżegnał się i wyszedł na drogę. Idąc piaszczystym gościńcem, długo jeszcze słyszał lamentującą wieśniaczkę: Święta panienko, święty Benonie! Siły wytężał, aby iść jak najżwawiej. Pilną mu było do rodzinnej Warszawy, do ludzi swoich, o których od lat trzech wieści żadnej nie miał. Popędzała go tęsknota, popędzał niepokój mieszający się to z obawą, to z nadzieją. Nic to nie pomagało. Znużone nogi z trudem go niosły. Ledwie o południu dowlókł się do miasta, które na połowie drogi leżało. Nie było sposobu dostać się do stolicy przed nocą. W drodze coraz gęściej obsiadały mu duszę czarne, posępne myśli. Roiło mu się Bóg wie nieco. W pewnej chwili, gdy szedł wprost na słońce, wydało mu się, że je coś białego zakryło. Podniósł oczy i ujrzał lecące powietrzem tuż nad ziemią widmo niewieście w długiej, białej, fałdującej się koszuli. Widmo leciało bez szmeru, śnieżnemu obłokowi podobne, potrząsając chustą skrwawioną. Pewnie to był majak, olśnieniem słonecznym wywołany. Podróżny wzdrygnął się, przeżegnał. Przez całą resztę drogi odmawiał półgłosem pacierze.